Cześć, siemanko, Kacperoo z tej strony, a to jest mój brat Paskud.
Siema, Paskud z tej strony.
Dziś zagramy w grę dla braci, czyli Broforce. Tak, Broforce?
Mhm.
A z tej okazji pijemy... Co nieco pijemy. I jest to wódka ze złotem.
Robimy złote zęby.
Złote zęby. Najebani bracia. Jest no, ewidentnie tu pływa złoto, kamera jest z dupy, więc nie widać.
Gramy. dwadzieścia dwa karaty nie ma dla dziewczyn na pierścionki, ale trzeba wypić.
Ale... Ale trzeba wypić i tutaj się o... Tak, na, na dobry początek. O.
Chcesz zapoje?
Za chwilę. Kliknij sobie. Atak.
To właśnie i co?
No wyszedłeś z menu właśnie. To nic, zaczniemy od nowa.
No, kazałeś mi kliknąć atak, to zajebałem.
Atak masz na Z.
Nie.
Tak.
<laughs> Nie rób ze mnie nuba.
No.
<laughs>
No na Z było. Gra Broforce dla braci. Czyli tak jak dla nas. Jak... Dobra, steruj. Tam, ta, tak, ty też możesz sterować.
Ja też mogę? Ej, ja można mogę zajebać.
No, możesz latać śmigłowcem.
Gdzie?
Tam masz jedyneczkę. Gra Broforce, czyli taka kontra na sterydach. Przecieka testosteronem. Jak za, po tej grze zawsze miałem ochotę ścianę rozwalić.
Daj, dobra, bo co ja mam tu zrobić?
Ja się zresztą zajmę. Lecimy.
Coś się dzieje.
G W S ode mnie, nie tykaj pod moje klawisze. Troszkę ćwiczyliśmy przed. Musieliśmy ogarnąć, jak to się we dwójkę będzie grało.
Co nie wyżej na całkowitego nuba?
Jak ty jesteś niebieskim, jestem czerwonym. Ty jesteś maczetą, ja jestem blade'em.
Znaczy, tu się, tu się ciepie pitwokami.
Mamy flagę, biorę sobie życie. I kogo mam? Nie wiem, kogo mam.
Człowiek banan.
Człowiek banan.
<laughs>
Brokiter jakiś. Ej, pany, bo cię zastrzeli.
Co numi? O.
A za jaki mam odrzut? Czujesz to? Patrz.
Ja nie wiem, czemu ja puszczam bąka przy każdym skoku, nie?
Patrz, a patrz mój odrzut.
Szymon.
O kurwa, spadłem.
<laughs>
Ej, czekaj.
Ej, Krzychu.
Czekaj, no zawrócę, czekaj. Nie, nie leć beze mnie. Nie leć beze mnie.
Dobra, widzę, widzę sobie.
No. Nie leć beze mnie.
Patrz, czemu on puszcza bąka przy każdym skoku?
Nie wiem, to jest jakiś...
Człowiek banan.
Dobrze. Zjemy sobie chipsa na...
Jest projekt.
Zakończenie pierwszej misji.
Dalej, ładna.
Kogo ja mam? Ja mam...
Ej! O.
Pany, tu uważaj tam.
Gdzieś mi mocno rozpipali.
A mo, mo... Aha, ja mam tego, jak on ma, ten z półobrotu.
Nie wiem, pytań, nie?
Zajebiście. Jak on ma? Kto z półobrotu pizgał?
Chuck Norris.
Chuck Norris. Aha, widziałeś to?
O, teraz.
Masz... Rob... Użyj tej. Użyj dodatkowej funkcji i najedź na nimi. Poskanuj lewo, prawo. A, dobra, no udało się, no nie żyję.
Dobrze. Umarli. Dobra, można, że umarli.
Biorę sobie życie. Mam Blade'a. Super partia. Masz życie do góry? Weź sobie życie.
Dobra, ale.
Czy to już jest po misji? Conana masz. Conan Barbarzyńca.
Ona robi przyszedł. Ej no! Życie bo tak.
Conan jest starej epoki. Blade jest lepszy.
Ale życie.
Aha, ja mam... Ja mam tych dwóch tych. Zapomniałem, jak to się film się nazywał. Oni, oni robili...
Ja jestem jak John Rambo w Rambo. Ej. Nie. Wpadłeś mi na łeb, nie?
Spadłem na ciebie. Kurde, nie pamiętam, jak się ten film nazywał, tych dwóch kolesi, ale oni żyli według tam jakiegoś tam...
A to byli ci, mm, święci z Bostonu.
O, właśnie, właśnie. Proszę.
Z czasem orzeszka. Mm.
Zrobiłem ci życie. Zrobiłem ci życie, jestem fajny.
Co ja?
A masz rakiety, ty.
Jestem.
Teraz to można napierdalać.
Mhm. Tylko napierdalałem.
Patrz, co ja zrobię. Patrz, widzisz beczułkę do góry? Patrz.
Gdzie jest to?
Masz. Boiler.
Uważaj! Dobra.
Żeby ci nic na łeb nie spadło. Uważaj, boiler. Strzelaj. Okej, dobra.
Dobra, to ja życie, bo mi się przyda znowu życie.
Weź sobie życie. To chyba koniec misji, prawda?
Jestem jakiś ten.
Bo jest na szatan serduszko, jest koniec misji. Chodź, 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 leć.
Eee!
Przykro, przykro mi, ale...
Spadłem jak zwykle. Nie za dwanaście. Brawiamy. Czego nie teraz?
No, takie warunki dzisiaj są yy, spartańskie, ale warunki z dupy.
Dupy.
Uważaj na psy. Wściekłe dziki.
Ej, Turek. Okej. Okay. Ja mam taką... Ja zawsze gram swoją osobą. Mi się myli, którym ja jestem.
No. To zapewne, że coś niebieskie, jestem czerwony. Mam Indiana Jonesa.
No właśnie.
Mogę z...
Jakbym, jakbym nie był daltonistą, nie? No dostałem bułką.
ściągnąć cię.
A ja. Znowu tym, co twierdzi, człowiek banan.
Dobra, poszło. Ty boss jest.
Dobra, zajmę się. Bo teraz sam. A i nie wyłączę się.
Origina nie wyłączyłem. Bo miałem ściągnąć tego nowego. Ogólnie darmowy jest ten, nowy, nie nowy, stary. Medal of Honor, Pacific Assault.
Call of Duty. Aha.
Zabili mnie.
Nie, to nie zabij.
Dobra, zabili się nawzajem.
Prawo. Teraz jedzie.
To się nazywa...
Pięknie. Nie poleć.
Polejemy?
Nie
Nie, tylko sobie tutaj skosztowałem yy, coli dla Oli i Pepsi dla Eli. Yy, audycja zawiera lokowania produktów złotą wódce.
Wspieramy Gdańsk.
Bardziej powiedział złoty stok.
Nie, nie.
Kopalnia złota i gorzelnia w jednym. O, widać złotko. To jest złoto w wódce. Zdrowie wasze w gardło nasze.
Za złoto zęby. Łapa. No.
Lecimy, lecimy.
Idziemy.
To jest Your Commander.
Jakiś S S.
Przykuta bez S. Życie sądowe.
Cie, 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 cie.
Ej, pany, strzelaj.
Ej, czemu ja nie strzelam? No nie.
No bo na Z się strzela.
A, kurwa. Dużo porozumienia. Ej, weź mi tam życie z lewej. Gdzie, dzięki. Jestem bombermanem teraz. Gdzie?
Czekaj. No zginęliśmy.
<laughs> I umarł. No, paskudź gdzieś. O, Turek.
Dobra. Święci z Bostonu dwa. Weź sobie życie, bo ja mam dwa. Na dole masz life'a. O, masz czego? Straczkowatego straczka.
Co to jest?
No to jest ten, co tak stra chyba.
On wygląda jak ten, jak minionek.
To może sam zmieniony. Rozwal podłogę. Dobra, ja rozwalę. Bo oni pospadają wtedy.
No właśnie mi spadł na łeb. Z samurajem. To jest ten. Samuraj Jack.
Żyjesz?
Oj, tu jest przebieg.
Boiler.
Uważaj.
Kooperacja u nas nie zachodzi, widzowie.
Chyba, chyba padłem.
Dobra, jestem sam.
Na dole jest życie, na dole jest życie.
Ciach, ciach, ciach. Czekaj.
A, okej.
Czekaj, czekaj.
Okay. Jestem, jestem.
Spadam.
Idę po życie, chodź na dół po życie.
No, dobra. Ej, czemu?
Ej, ale nie, nie. No bo wziąłeś y, tą specjalną funkcję.
No nie.
No tak.
Nie.
Zetką pizgasz.
Świetnie.
Chodź.
<laughs>
No i co ci teraz odpierdoli?
Idę do ciebie.
Chodź do mnie.
No, John Rambo, Rambo.
Przetrę ci szlaki. Na dół, bo na dole życie. Pszczółki. Hehehe. I mają kukuryku z życia. Tybrew. Nie wiem, kto to jest, ale okej. A mogłeś ci wziąć życie, bo ja mam jedno. Ja mam trzy, ty masz jedno.
O, tam, ja i tak to miałem szybciej.
A niekoniecznie, bo to co wiesz.
Ja, bo tu już wydupczyłem wszystko.
Nie wiem, gdzie mam iść. Chyba tu. Chodź tu, no chodź do mnie. Sugerowałbym tu wejść. Jest coś tam.
Jak ja tam nie wchodzisz?
No, przeskoczysz chyba. A poczekaj, chodź tu. Do... Jesteś! Kurwa, jesteś tam.
Mhm. Dobra.
Nie zgin. Idź do flagi najlepiej.
Staram się. Ma koordynator mi podaje strzelać.
Ale rozwalisz ze ścianę i potem po niczym nie wejdziesz.
Siłownia jest.
Jest flaga.
Dobra. Drabinka
A podejdź tu na chwilę do płota. Czekaj chwilę. Nic nie klikaj. Dobra, nic.
Patrz, jaka ta gra jest realistyczna. Patrz, strzelam i to są łuski tam.
A widzisz.
Strzelam dziesięć razy, spadają dwie łuski.
Trzeba było kupić, jak było na promocji. A przeskoczysz tu.
Gdzie? Tam?
Tu, no.
No. Powiedz mi jakie? Dobra, nie wiem, tutaj.
Patrz, co ja zrobię teraz. Uuu. <laughs> Dobra, jesteś. Dałem ci lajka.
Dobra, John Rambo w Rambo.
Dobra, przeskocz to, bo ja nie mam życia. Znaczy jestem, ale flagę już muszę zrobić, ale przeskocz, już dasz radę.
Fajerwerki.
Kurwa, uważaj teraz. Oni cię rozpierdolą.
Giń.
Rozwal tak, żeby... Dobra, a grać po swojemu. Zrób tak, żeby było dobrze. Akurat chyba twoje cię nie zabiją.
No nie wiem.
Wal tu, to oni... Dobra, jestem.
Ja sobie zjem orzeszka, bo się zdenerwuję. Dziecko.
Kot? Nie wiem, kto to jest za, po... nie wiem, co to jest za postać.
Tam twoje ciało leży.
Coraz mniej. <laughs> Widzisz? Farma się zaczyna.
Robię ci R K O, ale ni chuja.
<laughs>
I, ile to było?
To dziwnie wyglądało, nie?
I ile, ile to było?
Ej.
Uderzenia, ile wdechów?
Nie wiem, trzydzieści dechów, dwa uderzenia.
Raz. Kurwa, pomyliłem.
Dwie pompy.
Raz, dwa, raz.
Dobra. trzydzieści uderzeń, dwie pompy.
No to tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, trzydzieści i dwa wdechy. trzydzieści i dwa wdechy. Ni chujec, nie ma życia.
Dobra. Wydaj. Ej, Ryszo, nie.
Warzywo!
Ej, dobra. Ej, sorry.
No nie wiem. Czekaj.
Coś coś wszedł na tym
No, bo to można lecieć na to. Co mam?
A.
Mam tego z...
A ja nie mam nic. Ci?
Niestety nie lubię tej postaci, ponieważ ona ma odrzut jak... jak Tommy Lee Jones ścigany.
Powiem ci, że życie ma czas własnego przyjęcia. To jest takie.
Który?
To jest tam dokładnie.
Powiem ci szczerze, że nie wiem. Ale jest. Czekaj, bo to już koniec misji jest.
Nie spierdol.
Jedziemy dalej.
Jesteś wielki, dobra. Dobra.
Ja nie mam zakwasu.
<laughs> Przepojki.
<laughs> Kurwa! Ja to słyszę. Ja pierdolę.
Ej. <laughs> Jest chuj, nie? Jest tam z bucha, mamy cztery szklanki, nie?
Plusiem, bo
To z przepojki dzisiaj?
Ostatnio chyba graliśmy w C S A.
Dobra, przełkłem. Mów.
Graliśmy w C S A, podaj mi kole dla Oli. I coś napisałem i wyszło mi, że kałaszanki nie mam, nie?
Czekaj, nie biegnę. Kaszanki.
I dropnij mi kałaszankę i...
Ej. Co?
Musielibyśmy sobie tak kiedyś razem usiąść. Okopy, sasi.
Podgrzejemy atmosferę.
Co to jest?
Palnik.
Co się dopilujesz tym czy to?
No, depiluję się. Ale nie powiem ci w tu, jakich miejscach, bo to nie wypada. Nie wypada bowiem pannie depilować się nieustannie. Czekaj, bo ja nie wiem.
E, a, jestem człowiek banan. Człowiek bomb.
Człowiek ma nam.
Dobra, blokuję. Iha! Czekaj, czekaj. Mam flagę.
Ja mam życie.
Flagę! Mam flagę!
Mam, mam życie i jestem Blade.
Dobra.
Yy, znaczy tym, jestem maczetą. A tak się zdarzyło, że akurat wczoraj oglądałem Maczetę i zajebisty film, polecam każdemu. Sensacyjny, ale z jajcem.
No i cierpię bitwy kamień.
Weź se, weź se życie, a ja patrz co zrobię. Patrz, patrz, patrz. Uuu, ich nie ma.
Ej, czekaj. Ej, widziałeś to?
Nie?
Patrz, to jest mój czar specjalny. Patrz. Patrz. Bączek. <laughs> Bączek, bączek, nie mam rączek. Ej, weź mi życie.
To był mój czar specjalny. Na życie. Ej, pies biega.
Ej, znowu jestem tym. Znowu jestem minionkiem.
Nie żyje. Na dole jest życie dla mnie. Tam jest życie dla mnie.
Widziałeś to?
Uratuj... Nie. No. Uratuj mi życie.
Zabiłem to.
Dobra. Czekaj, użyję Robocopa. Patrz, patrz, patrz.
Ty, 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 ty. W prawo, w prawo.
No czekaj, jeszcze jedno. Czekaj, ja zaraz ją rozjebię.
Dobra, ja już. Masz mam bombę naprowadzającą. Ale to jest minionki, to jest to nie. To jest nie, we wrześniach mi zawsze mówię. Banana! Weź.
Wskakuj! Poszli, znaleźli.
Ja jestem John Rap.
Poszli, znaleźli. Wrowie.
Z kim trochę zda.
I temu koledze... Yy, temu, ko temu koledze...
Ej no! Nie powiedzieć, że ktoś się przeleci.
Temu koledze się ta gra nie podobała. Ale tylko, tylko na tych, na filmikach. Na żywo mu się, na, na żywo mówi, że się.
Temu... Temu koledze nie lejemy, bo on pierdoli głupoty.
<laughs> Tu są miny, uważaj, nie wchodź na to.
Gdzie to jest? A to można to rozdupczyć jak?
Tak.
Co on ma spadochron? Aha.
Jaki spadochron?
No patrz, nie coś ma. A nie, to tą maczetą, kurwa.
No to to jest kosa.
Ja myślałem, że to... Patrz, to wygląda jak tek.
Wal to, wal to, bo tu zaraz będzie ich na respie się jak mrówki.
Dobra, granatem.
Dobra. Sorry, Kacperoo, ale wyczyszczę ci, nie przeraszować.
Rush na B.
To jest, to jest jak chcesz, ja po prostu po dziewięćdziesiąt i raszuję.
Ej, ale poczekaj na mnie, bo tu życie mam, koleżko. Tu jest jakieś robokopy są.
Granaty!
To był flashbang. Akurat to ich oślepia.
Tak?
Mhm.
A to się zabiło.
Ej.
<laughs> Dobra.
Beczka mnie. Ej, nie, bo cię... Ej, weź mi życie. Dzięki.
Chciałem. Naprawdę mam Blade'a. Starałem się, Kacper, jak mogłem.
Dobra.
Chciałem dobrze, wyszło jak zawsze.
Mhm.
Mhm. O. Poszło. Polska. Która się wysadziła.
Kurwa, zajebali mnie.
Te, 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 te.
Go, go, Power Rangers.
Ej, prawie umarłem.
Bo ty mają mieć dwóch.
Czemu ja migam?
Bo y, weź sobie teraz efekt specjalny i będziesz już odnowiony.
Nie, chłopie.
Ta szpila leży i kwiczy.
Aż zależy i pisze. Ej!
Go.
Zostałem sam.
Coś mnie zwiechło. Let's go.
Raz, dwa. <laughs> Już have someone, co? Ej, czemu ja umarłem?
No bo zginąłeś. Ja jestem ten, jak on miał? Z facetów w czerni.
Murzyn. <laughs> Nie wiem. To najlepiej pamiętam.
Mopsik. Kurwa, mopsy są najlepsze psy na świecie, nie?
No.
A, na, a najlepsze jest to, że im oczy wylatują.
No.
Jak się za bardzo pociągnie pieska. Ale kurwa, rocket jump.
Jak ich za długo na spacer nie wyprowadzasz. <laughs> O, Faren jest ostatni.
Dobra. Poz, poz...
To jest w ogóle w sumie to na dwóch maksymalnie, tak?
Nie, na czterech. Tu masz jeszcze trzecią, y, trzecią i czwartą.
O Jesus.
Czekaj, bo ja cię teraz zrespię.
Czy ja muszę się skupić? O, minionek. Cześć, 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 cześć. Ej, wezmę sobie.
Weź sobie, ale ja nie żyję. Zabij go, zabij go, zabij go, kurwa, bo ci... Dobra.
O.
A ten ma odbijane pociski, nie czy zauważyłeś.
O. Się pałkę w głowie. Nie mogę cię tu zrespić?
Ja już jestem. Halo.
Patrz.
Halo.
Dobra, nie jest.
Boiler.
<laughs> O, dobra. Przeleciał. O.
Dobra.
Jest flaga. Cześć.
Życie, wezmę sobie. Wziąłeś ty.
Ej. Bij Niemca.
O kur...
O.
Terrokopter! Ja pitole, to chłopie mamy przesrane.
Opie.
To jakiś boss jest.
Aha. Aha.
Dobra.
Aha, umarłem.
Czekaj, bo tu na dole mam życie z for you.
Jestem teraz...
Broniversal Soldier. Kurwa moc!
Moc, energia, amfetamin.
Ja, ale ty masz chłopie... Ej, te dodatkowe...
Ej, a tu jest tunel.
Dobra, ej, doda <laughs> dodatkowe... Ej, ale zostaw dodatkowe funkcje na, na cheatera.
<laughs> Ale to nie jest, to jest normalna funkcja.
No dobrze, ale zostaw sobie na tego, na helikoptera. Bo ja z tego to ja...
Ej, weźmy go głupio słowo. On poszedł na A, a my go B.
Kurwa, w śmigło się wtrąciłem. Ale weź mi, jak doskoczysz do flagi, to mi weźmie życie.
Co to daje? Ding dong, ding dong, ding dong.
Nie wiem. Ale nie, nie napierdalasz go. Weź mi flagę lepiej. Zabij tych.
Ale on mnie tu zaraz dojdzie, chłopie. Zjechałem mu połowę hapsa. Nie, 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 Kasper wystrzelił, to ja po prostu Pad, padłem jak kawka, nie?
Chłopie, paluj się gnom. To był boss i chyba zakończymy na tym pierwszy odcinek naszej współpracy. Wró- wróci, nie, no wrócimy z drugim niebawem.
A czemu? Dobra.
Lada chwila.
A wysiko zrobimy, nie?
Tak, i polejemy sobie Rina. Także jeżeli wam się spodoba film, jeżeli wam, jeżeli wam się podoba, jak Igor lata śmigłowcem, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał.
Patrz, ja by po... O, S M S przyszedł. Dajcie lajka, teraz latam na katlach od kejach, także...
No. <laughs> Trzymajcie się ciepło, Kacperoo, pozdrawiam was, hej i Paskud.
<laughs> Ciao, pozdro od Paskuda.